Gotujemy dzisiaj na szybko sos boloński, bo mam dzisiaj mało czasu. Sos boloński zajmie nam przygotowanie dosłownie 10 minut, czas całkowity 55 na 10 porcji. No to zaczynamy. Tutaj do zrobienia sosu potrzebujemy 200 g różnych warzyw, marchewki, cebuli, korzenia selera, korzenia pietruszki, ale ja jeszcze mam z obiadu wczorajszego troszkę kalafiora, trochę papryki, także to wszystko wrzucimy, o pieczarki jeszcze i też będzie pysznie.
Warzywa wstępnie przygotowuję, krojąc na kawałki, których wielkość określam na mniej więcej. Całość wrzucam do naczynia miksującego, do tego dodaję według przepisu oliwy z oliwek. Całość rozdrabniam. Dodaję mięso mielone, pomidory z puszki.
Do sosów pomidorowych, do zupy pomidorowej zawsze wykorzystuję swój przecier zrobiony w Thermomixie. Zobaczcie, jaki jest piękny. Prosty skład, tylko pomidory, troszkę soli i troszkę cukru. Dodaję też pasatę, taką ziołową, bo my lubimy taki rzadszy sos. Weźmiemy też natkę pietruszki, bazylię. Zawsze świeże zioła nadają więcej aromatu. Spaghetti z sosem bolońskim gotowe i dzieci właśnie wróciły do domu.